Hej, cześć, witajcie w tą niedzielę. Mamy dzisiaj 2 maja, także to jest pierwszy odcinek nowej serii, którą tak, no sorry, zapożyczyłem sobie od wszystkich innych ludzi, tak naprawdę głoszących na internecie i tak dalej. Czyli po prostu będę omawiał trochę, bardziej komentował Ewangelię i czytania z dzisiaj. Przy czym, no ja nie jestem ani biblistą, ani teologiem. Ja po prostu spróbuję się otworzyć na ducha i powiedzieć to, co mi się wydaje, że on mówi. I zachęcam was wszystkich po prostu do tego, żeby rozważyć sobie tą Ewangelię razem ze mną. Żeby Ewangelię i pozostałe czytania po prostu przeczytać i też spróbować odnieść się do nich. Zastanowić się nad tym, co Bóg do nas mówi przez tą Ewangelię. Seria będzie się nazywać Słowo daje. I to nie chodzi o to, że ja słowo daję, to nie ja daję te słowo, tylko to słowo nam coś daje. Tak na szybko <laughs> wymyśliłem, bo będzie to taka szybka seria w sumie, żeby cokolwiek robić na tym YouTubie. W międzyczasie pomiędzy tymi cięższymi montowanymi odcinkami i tak dalej. No i będzie się ukazywać co niedzielę, mam nadzieję. Będziemy sobie rozważać. Tak bez montażu, bez intra, bez niczego. Nawet bez muzyki. Po prostu my i słowo. Dobrze. Przejdziemy sobie do pierwszego czytania, czyli do czytania z Dziejów Apostolskich. To jest 9 rozdział, 26 do 31 werset. Możecie sobie to otworzyć, a ja przeczytam. Kiedy Szaweł przybył do Jeruzalem, próbował przyłączyć się do uczniów, lecz wszyscy bali się go, nie wierząc, że jest uczniem. Dopiero Barnaba przygarnął go i zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze Szaweł ujrzał Pana, który przemówił do niego i z jaką siłą przekonania występował w Damaszku w imię Jezusa. Dzięki temu przebywał z nimi w Jerozolimie, z siłą przekonania przemawiając w imię Pana. Przemawiał też i rozprawiał z hellenistami, którzy usiłowali go zgładzić. Bracia jednak, dowiedziawszy się o tym, odprowadzili go do Cezarei i wysłali do Tarsu. A Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i obfitował w pociechę Ducha Świętego. Wybaczcie za te rzeczy, ale dźwięki, ale nagrywam z telefonu. Zastanówmy się nad tym, co tutaj możemy znaleźć w tym fragmencie. Zapewne wielu biblistów znalazłoby tu bardzo dużo różnych wątków, ale mi się rzucił taki jeden po prostu. To takie odrzucenie na początku Szawła. A dlaczego? Bo tutaj jest napisane, wszyscy bali się go.
Strach zamyka nas na miłość, zamyka nas na ludzi i też na wiele różnych cudów, zamyka nas tak naprawdę na działanie Boga w innym człowieku. Gdy boimy się drugiego człowieka i odrzucamy go, odrzucamy to, co Bóg mógłby zdziałać w naszym życiu, w naszej wspólnocie przez tego człowieka. No i wiemy też, kim był później święty Paweł i jak dużo zrobił, jak dużo napisał listów choćby, które dzisiaj czytamy w Piśmie Świętym. I patrzcie, że właśnie taki strach zamyka nas na to, a my powinniśmy być otwarci. No i boimy się tych wszystkich ludzi z zewnątrz Kościoła czasami, my ludzie w Kościele, co jest złe. No nie powinniśmy się ich bać. Powinniśmy być na nich otwarci, na to, że Bóg może działać też w nich. Nawet jeśli to jest ateista. Nawet jeśli to jest ktoś, kto kiedyś mordował chrześcijan. <laughs> No tak było. Nie zmyślam. Dobrze, przejdźmy dalej. Spróbujemy to potem jakoś razem połączyć może. Psalm 22. Tutaj z różnymi wersetami, także musicie sobie sprawdzić, jakie to są wersety. Wypełnię moje śluby wobec czcicieli Boga. Ubodzy będą jedli i zostaną nasyceni. Będą chwalić Pana ci, którzy Go szukają. Serca wasze niech żyją na wieki. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi. Oddadzą Mu pokłon wszystkie szczepy pogańskie. Jemu się pokłonią wszyscy śpiący w ziemi. Przed Nim zegną się wszyscy, którzy staną się prochem. Moja dusza będzie żyła dla Niego. Potomstwo moje Jemu będzie służyć. Przyszłym pokoleniom o Panu opowie i sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodził. Pan to uczynił. No i tutaj znowu mamy taki wątek, że to jest głównie w tej drugiej części. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi. Wszystkie. Patrzcie, tutaj w całych tych czterech wersach, w każdym wersie jest słowo wszystkie. Wszystkie szczepy pogańskie, wszyscy śpiący w ziemi, wszyscy, którzy staną się prochem. Także nie odcinajmy się też od pozostałych ludzi, pozostałych wspólnot chrześcijańskich. Nie tylko. Generalnie mamy takie jakieś podejście. Ja mam, przepraszam, bo zawsze <laughs> mówię za nas wszystkich, ale mam takie odczucie, że w ogóle ludzie w kościele potrafią odrzucić innych ludzi tylko dlatego, że nie są razem z nimi nie wiem, we wspólnocie kościelnej. Nawet wewnątrz kościoła choćby te podziały na przykład na tych, no choćby ministranci i ozowicze, to zawsze była jakaś taka wojna, mimo że to się przenikało między sobą, a zawsze była jakaś taka wojna. No i mamy to samo też poza kościołem. A Pan Bóg jest dla wszystkich, wszyscy są Jego ludem, tak jakby. Do wszystkich On przyjdzie, do wszystkich jakoś spróbuje przemówić i co z tego będzie, to zobaczymy. Przepraszam Was za te dźwięki. W następnym odcinku dopilnuję, żeby ich nie było. Okej.
No i patrzcie, no, Pan Bóg nie zamyka się na jeden swój Kościół, który wiadomo jest dla niego bardzo drogi. Dał mu narzędzia zbawienia, które no, po prostu dzięki temu możemy się umacniać, też głosić go. Też dzięki niemu, dzięki temu Kościołowi możemy docierać dalej, nie? Dzięki temu może ktoś gdzieś na pustyni w Zambii czy gdzieś tam usłyszeć o Chrystusie. No i czy on uzna się za katolika, to już jest inna sprawa, prawda? No. Dobra, lecimy dalej. Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Potem poznamy, że jesteśmy z prawdy i uspokoimy się przed nim nasze serca. A jeśli serce oskarża nas, to przecież Bóg jest większy niż nasze serca i zna wszystko. To jest czytanie z pierwszego listu Jana, 3 rozdział, wersety 18 do 24. Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, to mamy ufność w Bogu, a o co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Przykazanie zaś Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa, i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Kto wypełnia Jego przykazania, trwa w Bogu, a Bóg w nim. A to, że trwa On w nas, poznajemy po duchu, którego nam dał. Tutaj jakby głównie rzuca mi się te pierwsze zdanie. Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Bo na przykład ja potrafię tak sobie gadać, gadać, że no, kocham wszystkich, nikogo nie odrzucam. Ale czy tak jest naprawdę, to już jest zupełnie inna sprawa, nie? Tak spróbujmy spojrzeć na nas takim krytycznym też wzrokiem, krytycznym spojrzeniem. Czy to, co mówimy, to prawda? Czy rzeczywiście naszymi czynami i naszym sposobem bycia miłujemy drugiego, czy tylko mówimy, że tak jest? Myślę, że do tego trzeba dążyć, nie? Żeby też, tak jak ja mówię, że powinniśmy miłować wszystkich poza Kościołem i wszystkich, którzy myślą inaczej, to wiemy wszyscy, że jest to dość trudne, bo tak jesteśmy stworzeni jakby i też jesteśmy bardzo egoistyczni, bo jakby jedynym sposobem, jaki podstawowo patrzymy na świat, to właśnie z perspektywy samego ja, własnego ja, naszego ego. No i fajnie byłoby, żebyśmy się otwierali na innych, ale nie tylko mówiąc o tym, że no, jesteśmy otwarci na innych, ale czynem i prawdą.
Czyli trzeba żyć tak, że żyjemy z innymi ludźmi jak z przyjaciółmi, jak z braćmi. No i tylko tyle. Jezus nie wymaga od nas, żebyśmy tylko słowem i językiem mówili im, że no Jezus jest dla was, Jezus was kocha, ale tak naprawdę to weźcie sobie, idźcie. No nie. Dobra. Potem mamy aklamację. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. No i właśnie stąd ma się to brać, nie? No bo my sami z siebie nie będziemy dobrzy tak do końca. Sami z siebie nie będziemy otwarci na wszystkich. Do tego potrzebujemy miłości, a miłością jest Jezus Chrystus, nie? I kto trwa w Nim, przynosi owoc obfity. Więc jeśli chcemy się otwierać na innych, musimy się pierw otworzyć na Boga i na Jego działanie w nas, w naszym życiu. Modlitwą, postem, albo na przykład pójść w końcu do spowiedzi i przyjąć Eucharystię, prawda? To myślę, że jest chyba lepiej, <laughs> najlepszy pomysł. Ale przede wszystkim karmić się słowem. No i też tak pomyślałem, że w sumie ta nasza seria nowa będzie dość dobra o tym, żeby karmić się słowem, nie? Tak, to by było fajne, żeby słowo nam dawało coś. Dobra. To jest też pretekst dlatego, żebym ja lepiej rozważał sobie Słowo Boże co niedzielę niż tak jak mi się z lenistwa nie chce. Dobrze. No i przechodzimy do konkretów, takich totalnych już. Jest to Ewangelia. Ewangelia Świętego Jana, 15 rozdział, wersety 1 do 8. Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie. Tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wyrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
No i to jest dokładnie to, co mieliśmy też w aklamacji. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę, tylko to było w skrócie. A tu mamy to tak bardziej rozwinięte, nie? Jakby musimy trwać w Jezusie. Jak w Niego trwać? Czy w Nim trwać? Przez Jego Słowo, które nam dał. Przez to będziemy czyści i będziemy przynosić dobry owoc, nie? Jeśli nie będziemy trwać przy Nim, a to jest dość trudne, bo wiadomo, lenistwo, nie chce nam się, do spowiedzi by się poszło już od 3 miesięcy i tak dalej. No jest tyle różnych rzeczy zniechęcających nas do tego, żeby trwać przy Jezusie Chrystusie. A to przecież nie jest nic trudnego, a zarazem jest. W sensie, Pan Bóg od nas bardzo dużo nie wymaga. Nie chodzi mu o to, żebyście przestudiowali wszystkie pisma, znali je na pamięć, wszystkie wersety. Choć to też jest przydatne, to też jest pomocne, ale nie o to Panu Bogu chodzi. Nie chodzi mu o to, żebyście czytali mnóstwo mądrych książek na temat wiary, mnóstwo dokumentów. Choć jeśli tego potrzebujecie, jeśli na przykład chcecie się dowiedzieć, jak coś jest i tak dalej, żeby po prostu z tym jakoś umieć lepiej żyć, to pewnie, no jak najbardziej czytajcie, ale to nie jest clue wiary. Tak naprawdę chodzi o to, żeby żyć przy Jezusie Chrystusie, żeby mieć z Nim relację, modlić się do Niego, karmić się Jego Słowem, karmić się Nim. No i tylko o to Mu chodzi. I jeśli to będziemy robić, to będziemy umieli się otworzyć na wszystkich innych, bo Jezus jest miłością. Karmiąc się miłością, nie będziemy mieć strachu w sobie. A bez strachu będziemy otwarci na innych ludzi i będziemy w stanie nieść im miłość. I to miłość taką bezinteresowną. Nie po to, żeby ich zaciągnąć do kościoła czy coś, tylko pokochać ich takimi, jacy są. No i co będzie dalej, to już Bóg pokaże. Dobrze, ja się z wami żegnam. Życzę wam miłej niedzieli i mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Trzymajcie się, cześć. Z Bogiem.